Dzień dobry, dzień dobry. Zmieniliśmy lokalizację, opuściliśmy Szwajcarię, Lugano i teraz jesteśmy nad Gardą. Wczoraj pływaliśmy nad Como, dzisiaj jesteśmy nad Gardą. Znaczy, hotel nie jest nad Gardą, ale jesteśmy obok Gardy i będziemy pływać sobie po Gardzie. Natomiast y, hotel jest taki totalny countryside pomiędzy winogronami i no, nie wiem, czy zobaczycie cokolwiek. Wrzucę wam oddzielne storki, ale jest naprawdę super. Jedzenie jest top, top! A to jest dla mnie najważniejsze. I nareszcie jedzenie jest pyszne. No nie trafiłam w Szwajcarii. Koleżanka do mnie napisała, że jest jednak knajpa w Lugano, ale no akurat jak wyjeżdżaliśmy, to mi wtedy dała znać. Także tak, yy, jednak jak chcemy zjeść, to do Włoch.
Ale muszę wam coś powiedzieć, co jest dla mnie absolutnym hitem. Kocham Włochy, zwiedziłam Włochy północ, południe. E, kilkanaście lat temu zrobiłam sobie taki road trip z moim byłym chłopakiem, że dwadzieścia cztery godziny spędzaliśmy w jednym mieście, jechaliśmy dalej przed siebie i unikaliśmy autostrad, autostrad i jechaliśmy takimi małymi dróżkami. Naprawdę top. Byłam milion razy we Włoszech, uwielbiam, kocham architekturę, ten klimat taki, wiecie, wszystko jest pyszne i piękne, kolorowe. No i to jest dla mnie takie bardzo europejskie, tego mi bardzo brakowało w Stanach Zjednoczonych, że te budynki takie były, wiecie, czuć było hi- historię, widać tą historię, że te budynki mają kilkaset lat. No i to, co zauważyłam, słuchajcie, hitem dla mnie, ale naprawdę to takim hitem. Lugano, czyli w Szwajcarii, gdzie mówi się po włosku, bardzo silna kultura włoska. Lugano od Como jest dwadzieścia minut. Tylko. I wczoraj przejechaliśmy dwa razy przez granicę i słuchajcie, to nie jest kwestia kilometrów, tylko metrów. Przejeżdżacie przez stronę włoską do szwajcarskiej i nagle chodniki inne, droga inna. Czysto. Po prostu chodniki takie, że normalnie można z nich jeść. Czyściusieńko. I przyjeżdżacie nagle na Włochy i nagle jest brudno. W sensie nie, że syf i brzydko, totalnie normalnie. W sensie według mnie no tak jak u nas, no jakby normalnie. Ale po stronie szwajcarskiej nagle to jest wszystko tak czyste, że to jest dla mnie, to jest dla mnie niesamowite, no bo jakby jeden chodnik, który ma, nie wiem, pięć metrów, a jest na połowę podzielony i ta strona jest czysta, a ta jest brudna. No jakby, nie wiem, to dla mnie było yy, takie bardzo rażące. Yy, no bo bardzo silna kultura włoska po stronie szwajcarskiej przy Lugano i Como, a jednak bardzo się różnią te państwa. W sensie wizualnie nie myślałam, że to będzie aż tak rażące. Taki żart yy, podobno jest, że tak jest, jak się z granicy niemieckiej do polskiej przejeżdża. Tego nigdy nie widziałam. Nie doświadczyłam tego. Nie widziałam takich rażących różnic, no ale tu zobaczyłam. Szok. Eee, fajny trip. Fajny, fajny, że tak yy, Sobie śmigamy autkiem. I tak właśnie teraz e, też e, poleciłam mojej przyjaciółce, która przylatuje do mnie tutaj, e, żeby wynajęła sobie samochód i żeby przyjechali i jadą właśnie do nas. W sensie lecą a, a do Mediolanu i później autkiem sobie do nas przyjadą, bo jednak tym autem można Włochy fajnie zwiedzić i sobie pojeździć po, pojeździć po małych miasteczkach i zawsze wszystkim polecam, że jeżeli przyjeżdżacie do Włoch, to koniecznie wynajmijcie, wynajmijcie? Chyba tak? Nie wiem, już po prostu gadam tutaj po angielsku trochę, trochę po włosku i nie wiem, mi się języki mylą. E, wynajmijcie sobie auto i jedyny sposób, żeby zobaczyć Włochy, to być takim niezależnym. Nie pociąg, nie autokar, tylko samochód. Wtedy najfajniejsze doświadczenia są. Idę myć głowę. Moi drodzy, mogę się pochwalić, że dzisiaj Sandra Smacza jest na planie filmowym i obsługuje yy, wszystkich tam aktorów i tak dalej. Yy, I w ogóle dostajemy bardzo dużo takich fajnych zgłoszeń, że chcą nas yy, różne produkcje, na eventach nas chcą, więc jeżeli jesteście firmą i jesteście zainteresowani, no to śmiało piszcie maile. Tylko bardzo serdecznie prosimy o takie akcje z wyprzedzeniem, bo musimy się przygotować porządnie. No a dzisiaj właśnie obsługujemy sześćdziesiąt osób na planie filmowym.